Chcąc ująć konieczność przemiany życia, która wynika z faktu wszczepienia w Chrystusa, święty Paweł posługuje się porównaniem do przebierania się. Jak człowiek przebierając się zdejmuje jedną szatę, a ubiera drugą, tak też i my mamy zdjąć niejako z siebie szatę zła, a przyoblec się w szatę dobra. Taką myśl znajdujemy m.in. w liście do Kolosan w 3 rozdziale. Święty Paweł powie: a teraz i wy odrzućcie to wszystko: gniew, zapalczywość, złość, znieważanie, haniebną mowę od ust waszych. Nie okłamujcie się nawzajem, boście zwlekli z siebie dawnego człowieka z jego uczynkami, a przyoblekli w nowego, który wciąż się odnawia ku głębszemu poznaniu Boga. I dalej święty Paweł mówi, w co mamy się przyoblec. Obleczcie się w serdeczne miłosierdzie, dobroć, pokorę, cichość, cierpliwość, znosząc jedni drugich i wybaczając sobie nawzajem. Jeśli by miał ktoś zarzut przeciwko drugiemu, jak sam Pan wybaczył wam, tak i wy. I dalej mówi: na to zaś wszystko przyobleczcie miłość, która jest więzią doskonałości. A zatem życie złączone z Chrystusem ma być niejako odrzucaniem szaty egoizmu, szaty zła, a przyoblekaniem się w nową szatę dobroci i miłości.